Witaj. To, kim i czym jestem, nie powinno być dla ciebie istotne. Zresztą i tak się domyślisz. Jestem zawsze i wszędzie, tu i teraz, obok człowieka, którego dusza została na wieki utracona. Historia ta dotyczy pewnego młodzieńca o imieniu Karol. Inteligentna, lecz przez swą ciekawość głupia zarazem ta istota. Pewnego dnia przeprowadził rozmowę ze swoim dziadkiem, człowiekiem o barwnej przeszłości, krwawej, tajemniczej. Opowiedział mu o swoich przeżyciach za czasów wojny, o bezwzględności Niemiec, o tym, co go kiedyś spotkało. Poznał trzech członków SS Totenkopfverbände, zarządców niemieckich obozów koncentracyjnych. Mieli bardzo dobry kontakt, często umawiali się na przyjacielskie spotkania, przy okazji pijąc i paląc bez żadnych hamulców. Oni z kolei często opowiadali o swoich krwawych torturach na więźniach żydowskich, gwałtach i o wielu innych okrucieństwach. Pewnego dnia zmarli w niewyjaśniony sposób. W tym samym momencie. Dlaczego? Dziadek Karola wyszedł tylko na balkon zaczerpnąć świeżego powietrza, myśląc, że gdy wróci, będzie go czekać karna kolejka za zrobienie sobie przerwy od rozmowy. Lecz jedyne, co go czekało, to widok trzech trupów zwróconych w stronę obiektywu aparatu. Na stoliku między popielniczką a pustymi kieliszkami leżało zdjęcie, wykonane tuż przed ich śmiercią w niewyjaśniony sposób. Ich twarze były bez wyrazu, bez duszy. W tym momencie Karol przerwał dziadkowi i zapytał, czy w dalszym ciągu posiada to zdjęcie. Ten go ostrzegł, żeby absolutnie nie starał się szukać tego zdjęcia, bo jest przeklęte i nikt nie powinien go oglądać dla własnego dobra. Łatwo się domyślić, że Karol nie posłuchał i przy pierwszej lepszej okazji rozpoczął poszukiwania. Przetrząsnął całe mieszkanie pod nieobecność dziadka, ale niczego nie odnalazł, poza pewnym starym kluczem. Nie miał pojęcia, do czego mógłby pasować.
Przeszło mu przez myśl, że jest to klucz do jakiejś szafki, skrzynki, miejsca, w którym ukryta jest tajemnicza fotografia. Jednak nie wydawało mu się to realne. Byłoby to zbyt proste w jego mniemaniu. Pewnego dnia zszedł do piwnicy w nadziei, że jest to miejsce. W rzeczy samej coś było nie w porządku. Karol to wyczuł. Wiedział, że to nie z powodu gęstego piwnicznego klimatu, a czegoś znacznie poważniejszego. Miał wrażenie, że jest obserwowany. W stercie kurzu i dziesiątek przeszukanych kartonów odnalazł wiele dokumentów i zdjęć, ale nie widziało mu się przeglądanie wszystkich, bo były ich setki. W pewnym momencie poczuł delikatny dreszcz. Podszedł do ściany i przyłożył do niej ucho. Usłyszał lekko świszczące powietrze. To tutaj, pomyślał. Przebił się, uderzając kilkukrotnie z całej siły w prymitywnie zabudowaną ceglaną ścianę młotem, który leżał wcześniej na półce z narzędziami. Ciekawe, prawda? Wszystko, co było konieczne, miał zawsze pod ręką. Po drugiej stronie był stary komin, a w nim średnich rozmiarów kufer zamknięty na klucz. Podniósł go i przyłożył mniej więcej w centrum pomieszczenia i przymierzał się do jego otwarcia. Wziął głęboki wdech, przekręcił kluczem w prawą stronę. Zamek odskoczył. Piasek? Pomyślał. Zanurzył swoją rękę głębiej i wyczuł coś na dnie. To było zdjęcie. To samo, o którym opowiadał jego dziadek, przedstawiający trzech członków SS Totenkopfverbande. Wtedy się domyślił, że to nie był piasek, tylko prochy. Znowu poczuł dreszcz, jednak tym razem tak przeszywający, że momentalnie odwrócił się za siebie. Jego dusza została rozerwana na malutkie kawałeczki, a jego ciało opadło bezwładnie. Dziadek Karola, zaniepokojony długą nieobecnością wnuka, zszedł do piwnicy i zamarł na ten widok. W kominku znalazł ten sam stary aparat, a przed nim zdjęcie młodzieńca zrobione tuż przed śmiercią w niewyjaśniony sposób. Cóż za ironia. Starego fotografa, który robił zdjęcia poprzedzające śmierć więźniom żydowskim w obozach koncentracyjnych, spotyka taki los. Śmierć lubi się nim bawić. Ja lubię.
Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.